Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Odpowiedzi bez ograniczeń. Ostatnio pytałam się Ciebie o to, co już wiesz, co już masz i jak z tego korzystasz. Dzisiaj chciałabym, abyś pomyślał jeszcze o tym, co Cię inspiruje i motywuje do działania, co dodaje Ci energii, bo czasem tak jest w naszym życiu po prostu, że czasem tej energii do działania nam brakuje. Czasem nie jesteśmy tak efektywni, jak chcielibyśmy być. Więc co możesz zrobić, aby wzmocnić swoją efektywność? Na pewno jedną z rzeczy, która nas motywuje do działania, inspiruje i która sprawia, że jesteśmy bardziej efektywni, są nasze cele, które sobie stawiamy. Jeżeli nie realizujesz swoich celów, a chcesz to zmienić, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do szkolenia Powody, dla których nie realizujesz swoich celów i jak temu zaradzić. Link do tego szkolenia będzie pod naszym spotkaniem. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Pamiętaj, żeby podążać za swoimi odpowiedziami.